Okej, siema. W tym filmie pokażę wam, jak... Kurde. Jak wkurzać inny małp, oczywiście lawowe, tylko ja jestem sam lawą. Więc trzeba zaczekać, a... Kurde!
You think I'm falling for your
No tak, więc trzeba zaczekać, aż nie będę lawą, więc zaraz przyjdę.
buddy?
No ja... No co jest? O, i ogólnie zanim jeszcze będę lawą, to tak, musisz spełnić jeszcze parę warunków, czyli pierwszy, to musisz stać, jak jest ta tutaj, to mniej więcej tu.
Holy fuck, you can hear the in this voice.
Bucket hat, bucket hat, bucket hat, bucket hat.
Nie, zaraz wszystko wytłumaczę. Też będziesz potrzebował właśnie tej śnieżki, o której mówiłem chyba na samym początku, już nie pamiętam, czy o niej mówiłem.
Where are you? Bucket, it's a fucking coconut.
Jak nie będę lawą, zaraz wracam.
No, there is a bucket hat in this.
Dobra, już nie jestem lawą.
Just because it looks like a fucking
Więc teraz zostało tylko parę rzeczy, czyli wpierw idziemy sobie tu, tylko musimy wziąć też oczywiście śnieżkę.
Bro, looks your bucket hat. Bucket hat.
Who's willing to torch it for me?
Jak już mamy śnieżkę, czekamy na nasz target, tylko musicie uważać, aby tutaj...
I'm about to get that guy who's keep calling my hat a bucket hat. It's not that deep, bro.
Yeah.
Okej, na razie nikt po nas nie idzie. Więc musimy zaczekać sobie na lawę.
Pineapple hat. It's not that deep, It's not that deep.
Yeah, that.
It's not that deep, coconut.
Czyli pierwsza rzecz to trzeba być cierpliwym.
I'm gonna put it even deeper than.
Trzeba czekać na lawę.
Not that deep,
Did I just join
Trzeba uważać, żeby ta lawa też nie weszła tu.
bro. Bro, don't put it in that deep.
I... Kurde.
It is that deep, bro.
Bum. Okej.
Bro, what the bucket hat?
Zwróciłem jego uwagę.
Bye bye.
You.
I uciekamy.
You
Oh, I'm getting angry.
Bro, leave me alone.
No okej, z tego
Oh, you did not shoot.
Just listen to me.
co słyszę, co on do mnie mówi, to się wściekł.
I got my fucking.
How?
I got my blue coil.
Więc suppose like that.
I got my blue Roblox coil. I got that banner.
Bucket hat. Hey, bucket.
Szybko.
Red bucket hat.
Bierzemy.
It's a fucking bucket hat.
It's not a bucket hat. It's not a fucking bucket hat.
Bierzemy i rzucamy. I ucieka. O kurde.
Yeah.
No.
Cup hat. Cup hat.
To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się spodobało.
Bro, I have someone that's called Right, bro. We're a duo.
Nie zapomnijcie dać follow i lajka.
We have the same thing.
Cześć. Bye. Okej, siema. W tym filmie pokażę wam, jak... Kurde. Jak wkurzać inny małp, oczywiście lawowe, tylko ja jestem sam lawą. Więc trzeba zaczekać, a... Kurde!
You think I'm falling for your
No tak, więc trzeba zaczekać, aż nie będę lawą, więc zaraz przyjdę.
buddy?
No ja... No co jest? O, i ogólnie zanim jeszcze będę lawą, to tak, musisz spełnić jeszcze parę warunków, czyli pierwszy, to musisz stać, jak jest ta tutaj, to mniej więcej tu.
Holy fuck, you can hear the in this voice.
Bucket hat.
Nie.
Bucket hat.